W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje mieszkanie i pokażę Wam też całą przeprowadzkę, zakupy, reakcje Genzie, reakcje ekipy, także koniecznie oglądajcie do końca. No a teraz lecimy na pierwsze zakupy. No i kochani, mamy naszą pierwszą lokalizację dzisiaj. Oczywiście jest to IKEA. I tutaj mam w sumie nie tak dużo rzeczy do kupienia, ale jednak przy przeprowadzce zawsze IKEA to jest ten sklep, do którego idziemy jako pierwszy. Zawsze na przeprowadzki jestem mega podekscytowana na te zakupy, a tym razem <laughs> mega mi się nie chce. I już w ogóle nie mogę się doczekać, aż też pokażę Wam moje mieszkanie, bo mieszka mi się w nim niesamowicie, ale to o tym opowiem Wam później. W ogóle mam takie swoje, ale zauważam, że w mojej kuchni nie ma w ogóle nigdzie szafki na takie większe. Mam dosyć małą kuchnię i wszystkie szafki są takiego rozmiaru, takie chude, więc akurat to będzie idealne i wiecie, to kosztuje cztery złote. To jest... I tyle chciałam powiedzieć właśnie o fajnie. Jestem fanką organizacji i uwielbiam kupować tego typu rzeczy. E, tu akurat było zapisane, że to jest na ogórki małosolne. <laughs> Znaczy tak było tam sobie podpisane, ale ja uwielbiam jakieś tutaj dawać makarony, tego typu rzeczy. Zresztą zobaczycie to dzisiaj, jak będę sobie to organizować w szafkach. To jest taki mój guilty pleasure, że jak otwieram szafkę i widzę, że wszystko jest zorganizowane, to mam takie, to jest to. To jest kieliszek do wina białego. Ej, czajcie, że są kieliszki do różnych win i to ja to zawsze jedno, jeden mam na wszystkie. <laughs> Że one są takie, takie klasy. U mnie właśnie króluje w mieszkaniu jednak szarość, a te szare dywany mi tak średnio się podobają, a jednak chciałabym mieć dywan. Myślę, że będę musiała zamówić przez y, internet, ale to też w sumie tutaj Was teraz zachęcę, żeby followować mnie na Instagramie, ponieważ w ten sposób będziecie widzieć takie drobne rzeczy, które będę jeszcze dodawać do mojego mieszkania, których w dniu dzisiejszym jeszcze nie zrobimy i których nie zobaczycie w tym odcinku, także koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama i tam będziecie na bieżąco. Nienawidzę, jak jedę do kogoś do domu i ktoś nie ma śmietnika w łazience. Jakby to jest dla mnie najgorsze, co może być. I taki malutki by się przydał, jak Haniusia. To jest Hania, gdyby była ręcznikiem.
Ja wierzę w kamienie, a milion to milestone.
Cofka, cofka, pip, pip, pip. Przy posiadaniu gęgarka bardzo ważna rzecz. Polecam. No i teraz tak. Czy zabrać cię ze sobą do domu, czy nie? Wytrzymała i łatwa w pielęgnacji. You are coming home with me. You're my friend now. Dobrze. Dobrze, to był fatalny pomysł. Nazwę cię Złomek. Tymczasem Paweł, który mówił, że już nie ma na nie miejsca w aucie. A tam jeszcze jedna się zmieści chyba. Zgadnijcie, ile zapłaciłam za te zakupy. Komentarz, który będzie najbliżej tej kwoty, przypnę w komentarzach.
Kochani, jesteśmy zapakowani, mamy dżunglę w aucie. Proszę bardzo. I teraz jedziemy je odwieźć do mojego mieszkania, ale wy tego mieszkania jeszcze nie zobaczycie, bo zobaczycie je pod koniec tego odcinka. Zobaczycie efekty przed i po. Ja już sama nie mogę się doczekać, aż go zobaczycie, ale oglądajcie całość, bo... bo, bo tak. I bardzo dziękuję, bo dostałam paczuszkę. Stwierdziłam, że czemu by nie otworzyć od was paczuszki, więc sprawdzam. Proszę bardzo, taka piękna tutaj, o, słodka. Widać, że własnoręcznie wykonana. O, popatrzcie, taką świeczuchę, chyba własnoręcznie wykonaną, super. Baloniki, kule do kąpieli, ciasteczka. Od dwudziestego listopada was znamy, a jednak o was nigdy nie zapominamy. Nasze marzeniem jest spotkać was, ponieważ szukamy was od mniej niż dwóch lat. O, bardzo słodkie, bardzo dziękujemy. Co? Mogłoby się wydawać, że znalezienie idealnych szklanek to jest takie łatwe zadanie, a ja nie widzę nic, co by mi się podobało. W ogóle mam sobie taki wewnętrzny strach od czasu, kiedy y, byłam w Homli kiedyś na odcinku. Przychodziłam i stłukłam coś. Ups, zapłacę za to. I czuję się jak debil. I od tego czasu, jak przychodzę koło szkła, to mam takie... Jestem trochę przypałowcem, bo przyjechałam po kołdrę, a nawet nie zobaczyłam, jakie te wszystkie pościele, które kupiłam, w jakich rozmiarach one są. Jak widzicie, wzięłam sobie kołdrę i poduszki. Mam nadzieję, że będzie pasować, bo niezorganizowana ja nie, nie przemyślała tego. No i robię resztę zakupów i widzimy się już w domu. Także tutaj macie, jak wygląda moje mieszkanie. Kochani, jest aktualnie już godzina dwudziesta druga. Ja skończyłam robić sypialnię, którą wam właśnie pokażę. <laughs> Przepraszam za przebitki tego domu, w którym był taki syf. Mnie naprawdę to boli, ale to są realia przeprowadzek, przykro mi. Teraz pokażę wam właśnie, jak zrobiłam sypialnię. Tak, tak na razie, popatrzcie. Ja naprawdę kocham y, boho. Wszystkie te rzeczy boho, które zamówiłam do poprzedniego domu, chciałam tutaj wykorzystać i mimo, że nie pasują one aż tak bardzo, to stworzyłam sobie właśnie taki kącik, proszę bardzo. Kwiatek, tutaj moje łóżko, proszę bardzo. Nie do końca mi to siedzi właśnie ten boho połączenie z tym łóżkiem i w ogóle, to pogódźmy się z tym, dobra? Jest git. Wiem, że wielu z Was będzie interesować w ogóle to, jak ja się czuję na aktualną chwilę i powiem Wam tak, to są takie fale. Raz jest gorzej, raz jest lepiej. E, aktualnie jest git e, i chciałabym z tego miejsca podziękować naprawdę każdemu z Was, bo daliście mi tyle pozytywnej energii, że Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy. Poczułam taką mega Mega po prostu od Was moc, napływ pozytywnej energii, za co Wam bardzo dziękuję i naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Szukałam mieszkania, które będzie miało dużo okien. Ja kocham bardzo światło, kocham okna, <laughs> kocham okna. Z szukaniem mieszkania to była też długa historia, bo nikt nie chciał się zgodzić na gęgarka. Zajęło mi to półtora miesiąca, żeby znaleźć odpowiednie miejsce dla mnie, też takie, które mi się spodoba, takie, które będzie miało duży metraż, no bo też go potrzebuję właśnie ze względu na gęgara. Udało mi się znaleźć mieszkanie, gdzie tutaj właściciel jest naprawdę świetny, bardzo miły, bardzo miło do mnie podszedł, bardzo miło podszedł do gęgarka. Jestem przeszczęśliwa. Mam też tajemniczy pokój, który będę Wam pokazywać później. Warto followować mnie na Instagramie, już to mówię chyba po raz któryś. I w ogóle napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podoba moje mieszkanie, bo to mnie też bardzo ciekawi. No dobra, może inaczej trochę ten kadr, bo pajacerkę niezłą odwaliłam, przepraszam. Napiszcie w komentarzu też, czy chcecie, żebym wróciła do tych story time'ów, yy, które nagrywałam Wam wcześniej na moim kanale, na samym początku, które były, przewijały się przez każdy film. Później przestałam i dajcie znać, czy Was te historie ciekawią, yy, to Wam będę wtedy opowiadać historię na każdym odcinku. W ogóle minęło kilka dni, ja już sobie tutaj wszystko ogarnęłam w tym mieszkanku i dzisiaj będę nagrywała reakcję Karola, Werki, Hani, Bartka i później będzie jeszcze więcej reakcji, także koniecznie oglądajcie do końca. A teraz spełniłam swoje marzenie. Zawsze chciałam dostać gramofon i stwierdziłam, że dlaczego, dlaczego ja chcę go dostać? Kupię sobie go po prostu sama i chcę go Wam właśnie teraz pokazać. Excited. Wcale nie patrzyłam, żeby gramofon pasował do mieszkania. Wcale to nie jest tak, że to mieszkanie nie jest moje, mogę się z niego zawsze wyprowadzić i potem już może mi nie pasować ten gramofon. Tu, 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 tu. Moja mama zawsze słuchała, będąc w ciąży ze mną, Whitney Houston. I rozumiecie, że ja do teraz jestem fanką i uwielbiam wszystkie piosenki Whitney Houston i dlatego sobie kupiłam płytę, która ma e, właśnie te najbardziej popularne hity i wszystkie te, które właśnie bardzo mi się podobają. I kupiłam sobie też Dodge. Ta płyta tak dodaje do tego mieszkania koloru, że po prostu te, te płyty nie tylko pięknie grają, ale też y, są bardzo ładne. No i kochani, nadeszła pora na reakcję, co mnie bardzo cieszy. I pierwsza będzie Alicja z Natalką, czyli nasze najlepsze hot menadżerki. Jestem mega ciekawa, jak spodoba się jej moje mieszkanko, dlatego zaprośmy je tutaj. Nie patrzymy tam, patrzymy tu, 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 bo będziemy szli od pierwszego pokoju.
Gdzie? Gdzie patrzymy? Tu? Tu patrzymy?
Tak.
Fajny róg.
Fajna szafa.
Elegancki.
Zapraszam do mojej łazienki, która jest tutaj pierwsza.
O! Stara! Jest taka śliczna, co jest grane?
Łazieneczka taka, no, że przyjdę się kiedyś wymyć tutaj, bardzo ładnie.
Tak, ja też.
Eee, jak gamingowo, bo są ledy.
O, o Jezu, ej, wanna, a ty zawsze mówiłaś, że ty kochasz wannę.
Tak! Tak. Ej, ona jest idealna, Kinia, połóż się w niej, bo ona jest idealna.
Słodko. I nie będziesz zlatywać.
Chodź, chodź. Ej, ale...
Idealna.
Są i oni.
Dzień dobry.
Rozmazał mi usta, całowaliśmy się w windzie.
Cicho, nie przy ludziach. Cześć!
Cześć! Do mojego domu.
Ej, ale super, bo masz i wannę, też masz prysznic, żeby sobie na szybko rano. To jest łazienka idealna dla baby, bo baby są niezdecydowane.
Taka...
Oj, ale ona jest tylko na małą dziewczynkę.
Albo nogi na, na zewnątrz muszą być, albo góra.
It was at this moment that he knew he fucked up.
No nic, youtuberzy! Zapraszam do mojego mieszkanka.
Jak tutaj jest jasno.
Ej, dobra, nie mogę się doczekać. Cześć, cześć. Bobiczka to ma fajny styl.
Tutaj mamy łazienkę.
Wow!
O, ta wanna, ale fajna.
Ej, masz lustro pod prysznicem.
Tak?
Uuu, la, la.
O Jezu. What the fuck? Bruh. Czemu jesteś do góry nogami?
Ej, jakie masz super okno! I tu jest tak dziewczyńsko,
fajnie!
Ej,
Jaki różowy pies! No! Jezu! Tu jest pokój tajemniczy, tutaj nie wchodzimy.
Dlaczego?
Musicie obserwować mojego Instagrama, żeby dowiedzieć się.
To będzie pokój Pindorka? Uuu, to by było mega słodkie.
To będzie tajemniczy pokój, a teraz zapraszam was dalej.
Tutaj jest przecudownie, w ogóle duża jest ta sypialnia, taka, że to jest, ja pierdzielę, tutaj cztery osoby się zmieszczą.
W ogóle najważniejsze, te obrazy, będzie podmianka.
Okay.
Na obrazy Gen Z.
O!
I będzie ładnie kolorowo, ja w ogóle bardzo lubię kolorki. Sypialnia moja.
Super.
Ale pięknie!
Ej, ale i takie same krzesło ma!
Tak,
Ściągnęłaś!
Krzesło.
No, chyba ma ode mnie.
Ale super!
Mega fajnie.
Mogę podglądać sąsiadów.
Wydaje mi się, że...
A oni ciebie!
Ale, ale, ale miękko, bardzo wygodne.
Zapraszam dalej, tutaj jest moja sypialnia.
Bardzo ładnie.
o, Fajnie, ten y, kwiatuszek tutaj super.
I krzesełko przyniosłaś bardzo fajnie, bo jestem fanką tego krzesełka.
Tu trzeba dodać wieszak i tu jeszcze nie jestem rozpakowana. A tu mam na razie jakieś swoje pierdoły.
Ej, ale super!
Nice.
Tu masz w ogóle okno na całości, więc będzie ci wpadać dużo światła. Ej, mega fajnie.
Jezu, ale tu jest dziewczyńsko! Ślicznie jest.
Popatrzcie tą strefę chillu tutaj.
I love it!
Już widzę, najlepsza płyta.
Tak, Whitney Houston!
Ale...
Było wczoraj tak grane do winka.
Czy tu jest zakazany pokój?
Tak.
Nie otwieraj.
nie Wchodzimy.
Może trochę nie otwieraj. O kurde!
A ja już widziałam na twoim
o, wow.
Stary, że to będzie styl, tak. To jest glamour, nie?
No tak. Styl glamour, który ja trochę zmieniam na styl mój, czyli na przykład gramofony, roślinki, lawa lampka.
Wow.
Proszę bardzo, dostałam e, od naszej Wicki na urodziny takie super karty i możemy sobie zobaczyć, jaką mamy afirmację na dzisiejszy dzień.
Ale fajne, dobra. Już mam. A, to tu. Decyduję się na bycie szczęśliwą.
Ja mam, jestem wartościowa.
No jesteś wartościowa. Co to jest za mina? To jest bardzo fajna afirmacja.
No ja nie, ja nie czuję
O,
przyciągam, Przyciągam do siebie pozytywne wydarzenia i dobrych ludzi.
afirmacji, przepraszam.
Otóż to.
Tu nie wchodzicie.
Tajemniczy pokój.
Tajemniczy pokój, kochani. Nie! Nie!
Tak naprawdę ma tam straszny syf i dlatego nie chce nam pokazywać.
Ale nie!
Ojeju, pięknie! Ej.
Bardzo cute. Tak.
To jest totalnie twój styl, jest kobieco, jest pięknie.
Fajne to.
Pięknie masz tabliczkę! Ale się cieszę! Pięknie! Gratulacje.
Jak wam się podoba? Ile na dziesięć?
Ej, dziesięć.
Bardzo ładnie.
Dobrze. O, halo, jak ładnie!
Mega fajnie.
No kozacki. Spokojnie w lecie możemy tu robić grilla.
Tak.
Jaka płyta!
Ej, zajebisto! Jakie oczy ci się zrobiły takie.
Muszę skupić chyba gramofon.
Mamy dwa gramofony w domu. Właśnie to ekipie.
Coś tu nie pasuje.
Doja Cat, ona od razu ma taki vibe.
Ej!
A tu możesz...
Zmienić tempo!
Ej, ale mega tu przytulnie. Mega fajnie.
I mega dobrze się tu czuję w tym mieszkaniu. Serio. No, jakby chce mi się tutaj wracać.
To najważniejsze.
Mega fajnie.
Mi się nie chciało stąd wyjść.
I dlatego to nadal jest.
Tak pasuje do ciebie takie kolorki właśnie pastelowe, nie?
Serio? No.
Wszystko jaśniutko.
You so
Chodź, maleńka.
Masz piękne mieszkanko, naprawdę.
Jesteś piękna dziewczyna, fajna.
Elegancka, dorosła i w ogóle.
No, dorosła już dwadzieścia trzy lata.